Cześć Marcinie, fajnie, że chcesz podzielić się swoimi wrażeniami tutaj z naszej współpracy, bo ostatnio miałeś sukces, tak no już około dwa tygodnie po tym, jak się ostatnio widzieliśmy, jak działaliśmy i poznałeś trzynaście lat młodszą kobietę, gdzie wcześniej trochę był chyba z tym trochę taki, miałeś trochę, chyba trochę opory w tym temacie takich młodszych kobiet.
No cześć, no prawda. Ostatnio właśnie wczoraj miałem fajny wieczór, miło zakończony, w zasadzie na drugim spotkaniu. No i jestem zadowolony w związku z tym.
Mhm.
Mieliśmy bardzo miło spędzony taki intymny wieczór, a więc...
Po pierwsze, super, bo pierwsze to jakbyś mógł pokrótce powiedzieć, że tak trochę tak opornie szło.
Mhm. A co rozumiesz przez pierwsze? Masz, masz na myśli pierwsze spotkanie?
Tak, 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 z nią.
Mm, tak, no na początku jak spotkałem się, to był taki spacer w parku, generalnie małomówna była dość, raczej mało tak, mm, myślałem, że raczej nic z tego nie będzie, próbowałem eskalować, em, ale okazało się jednak, że, że potem e, napisałem jej odpowiedniego S M S-a, też mi w tym pomogłeś i ona odpowiedziała, z chęcią chci- chciała się spotkać. Już tego pierwszego dnia udało mi się zaprosić po spacerze ją do, do swojego domu, tylko że jakby ona była taka zbyt e, nieśmiała, mało otwarta.
Zbyt nieśmiało. Ty ją poznałeś w sklepie, z tego co kojarzę.
Tak, tak, dokładnie. A tam kiedyś podszedłem kupić chleb i akurat ona, zobaczyłem, że fajna dziewczyna e, sprzedaje, no to sobie postanowiłem ją zagadać. Dała mi swój numer telefonu i tego samego dnia umówiłem się z nią po pracy na spacer.
No właśnie, właśnie. I pamiętam, że mieliśmy wtedy konsultację. Ja tam ci napisałem treść es em es-a, ty zrobiłeś dobrze, że zmieniłeś końcówkę, że zabiorę cię w fajne miejsce na, e, zaprosiłeś ją od razu prosto do siebie.
Mhm.
To bardzo, to było, było bardzo dobrze, dobre, gdzie no, ja jestem naprawdę pod dużym wrażeniem twojej determinacji i tego, jak skrupulatnie wprowadzałeś pewne zmiany, nawet jeżeli na początku, no nie oszukujmy się, nie szło ci jakoś tak super dobrze od razu, zwłaszcza, że no, no masz bardzo logiczny, logiczny styl myślenia w związku z wykonywanym też zawodem, to jednak byłeś w stanie to wszystko ogarnąć.
No, to prawda. Mhm. No tak, no, na, no właśnie ja jestem z zawodu jako programistą, a więc trochę bardziej logicznie myślę i tutaj niestety trochę mia miałem deficyt e, kobiet w, w życiu, dlatego zdecydowałem się na takie szkolenie, bo postanowiłem, że To może być kolejna rzecz w życiu, którą można udoskonalić. No i faktycznie opłaciło mi się.
Czy tak logicznie podszedłeś do tematu?
Jednak, tak, jednak logicznie dużo łatwiej się planuje, a dużo gorzej z wykonaniem, a więc tego się obawiałem, że trudniej, trudno będzie mi w rzeczywistości działać, ale no działałem, choć nie było to łatwe.
No. Rozumiem. I tak, i tak, takie miałeś obawy, że będzie ci ciężko to zastosować.
Mhm, tak, tak. No i miałem, spotkałem się z dość sporym oporem, jakby miałem dużo zlewek, no ale nie poddawałem się, dążąc do celu.
Okej. Super, super. A co właściwie spowodowało, że stwierdziłeś, że już czas zacząć i może czas wpaść na szkolenie po prostu na żywo?
No już generalnie wiedzę mam od jakiegoś czasu, dość sporo tej wiedzy. Trochę była praktykowana w przeszłości, jednak um, zawsze miałem problem z zastosowaniem tego, tak jak mówię właśnie, łatwiej się dużo planuje niż działa. No i tak jakoś się w życiu mi złożyło, że ostatnio miałem dość spory deficyt w związku z kobietami, trochę mi te umiejętności społeczne podsiadły i tak sobie pomyślałem, że
Pracowałeś, pracujesz zdalnie w sumie od dwa tysiące dwudziestego roku.
mhm. Tak, w zasadzie tak. Zdalnie raczej to tylko spotykam się z jakimiś kolegami. Wcześniej miałem jakiś taki może krótszy związek, ale to było wcześniej, przed, jeszcze przed pandemią. No i postanowiłem jakby wyciągnąć wnioski z tego, co źle zrobiłem w przeszłości i tu się pojawiła bardzo dobra okazja, to postanowiłem zaryzykować. Powiedziałem tak, jak nie teraz, to raczej nigdy tego nie zrobię, a poza tym nie ma sensu zwlekać. Najlepiej żywo się działa, jeżeli mam możliwość się spotkania na,
Tak, tak. Oczywiście, że tak.
po tej pandemii, cztery oczy.
Oczywi- oczywiście, że tak. To, że każda forma współpracy na pewno ma, swo- ma swoje, ma swoje plusy, to i wiesz, na pewno też inaczej jest, kiedy możesz popracować z kimś, kto rzeczywiście widzi coś, czego ty nie widzisz. Co ci się podobało w współpracy ze mną?
No, myślę, że takie bardziej indywidualne podejście to jest nie, to nie jest tego typu, załóżmy, że ktoś ćwiczy z grupą i jest jakby traktowanie bardziej ogólne, tylko bardziej właśnie indywidualne, że skupiłeś się na, każdy na przykład ma inne tempo mm, rozpracowania swoich problemów, każdy ma inne problemy, to wszystko też jest głęboko zakorzenione gdzieś tam w podświadomości, czy właśnie w, no to jest jakby wewnętrzna, wewnętrzny część umysłu po prostu.
Tak.
Każdy ma inne nastawienie, inny bagaż doświadczeń i nad tym potrafiłeś dotrzeć do tego i skupić się właśnie nad tym, co ma być, bez konkretnego dążenia, że musi być coś zrobione w jakimś tam określonym czasie, tylko przepracować spokojnie mm, swoje dane problemy i efekt i tak przyjdzie, prędzej czy później.
Tak, czyli y, czułeś, że jest to y, nastawione na autentyczne rozwiązanie problemów, a nie na powtórzenie tylko tego, co i tak już słyszałeś na kursie online.
Mhm. Tak, tak, dokładnie.
Czy to nie jest powtórka z kursu online, tylko jest to taka transformacja, którą się przechodzi w tym kontakcie osobistym, że, bo moim celem, tak jak zresztą mówiłem Ci, jest to, żeby dotrzeć do tego sedna rozwiązania problemu, a nie tylko klepać wiedzę ludziom, którą mogą sobie o, posłuchać na kursie. I z tego, co widzę, że tutaj przyniosła Tobie ona też, też efekty.
Tak, dokładnie, bo wiedza to jest jakby jedno. Teraz wiedzy jest dużo w różnych miejscach, ale zawsze największy problem jest z jej zastosowaniem i dopasowaniem do danej osoby, bo każda osoba jest inna i nawet sama może nie wiedzieć, co, co w jej przypadku będzie działać.
Mhm. Tak, oraz też e, mogę też dodać od siebie, że dla mnie właśnie celem współpracy jest to, żeby pomóc komuś usunąć to, co przeszkadza mu w zastosowaniu wiedzy. Rozumiem, że też takie coś doświadczyłeś.
Mhm, tak. No, już widziałem u siebie już postępy, widzę, chociaż jeszcze dalej muszę nad tym pracować, bo no, to nie jest takie proste po prostu.
No
Wszystko wymaga czasu, to jest proces.
tak. Ale a po jakim czasie miałeś właśnie, tak, że tak powiem, posłuchy, teraz miałeś tą udaną randkę z tą kobietą?
Mm, No to w zasadzie można powiedzieć, że ponad rok.
Ponad rok. Czyli widzisz, nawet jak zaczynasz i jesteś po długiej przerwie, to wcale nie jesteś skreślony.
Tak, tak. No tak, bo u mnie to czasami właśnie tak było, że miałem przerwy kilka, raz coś tam wychodziło, potem miałem dłuższą przerwę, musiałem odpocząć. No i zawsze jak ktoś odpoczywa po jakimś związku, czy po dłuższej, czy krótszej relacji, to zapomina i to są umiejętności, które warto jednak utrzymywać na jakimś poziomie.
Tak. I zawsze można je sobie odświeżyć. Dobrze, tak ostatnie pytanie na koniec. Co byś powiedział osobie, która może tego słucha i zastanawia się, czy, czy takie coś jest dla niej, czy rzeczywiście warto na coś takiego przyjechać, warto wziąć w czymś takim udział, czy, czy w ogóle warto, czy warto twoim zdaniem w ogóle wynająć takiego trenera, który pomoże ci przepracować swoje ograniczenia, blokady, złe, złe nawyki,
Myślę, że warto, bo czasami nie wiem, można pójść do psychoterapeuty, można pójść, teraz jest to modne zdecydowanie, ale nie zawsze ta osoba zna się na, akurat na, na, na relacjach.
tak?
Może po prostu dosta- powiedzieć coś, co, co jest dostępne w książkach, ale lepiej jakby jak ma się jakiś problem, to idź do, idź do praktyka. Jeszcze do kogoś, kto jest w stanie zgłębić temat i bardziej jakby um, skupić się na problemach danej osoby.
A ci ogólnie, tak, a nie mówi ci ogólnych rad typu uwierz w siebie, uśmiechaj się do ludzi i bądź sobą.
Tak.
Ty dużo przeczytałeś już różnych materiałów, kursów i tak dalej. Powiedz mi, jak w twojej ocenie ma się zastosowanie tej wiedzy teraz, kiedy jesteś już po kursie, kiedy już przepracowaliśmy rzeczy, które cię blokowały przed użyciem tej wiedzy, do tego, jak to wyglądało wcześniej. Jak to teraz wygląda? Jak w ogóle postrzegasz tą całą wiedzę? Już lepiej ją rozumiesz, co tam się w ogóle dzieje, co wcześniej czytałeś czy oglądałeś?
Tak, myślę, że tak. Wcześniej po prostu, gdy zbyt dużo się wiedzy ma, ale nie, nie, stos- nie jest ona zastosowana, to bardzo łatwo wszystko zapomnieć i, i trudniej jakby wybrać z tego to, co jest faktycznie, od czego zacząć. To jest trudne. Na początku najtrudniej jest właśnie zacząć od czegoś. Teraz widzę, że naj, najłatwiej jest po prostu zacząć tą rozmowę i nie obawiać się odrzucenia. Jeżeli z tymi emocjami sobie jesteśmy w stanie poradzić, to myślę, że dopiero można zacząć, za, zacząć stosować wiedzę i bawić się tym, po prostu e, próbować nowych rzeczy, to, czego się wcześniej nauczyło. E, Można po prostu eksperymentować, ale bez zastosowania to jakby no, sama wiedza nie ma sensu, bo to jest wiedza praktyczna, która powinna być zastosowana w praktyce. Myślę, że teraz no, jest z tym dużo łatwiej.
Czyli, czyli warto było jednak spróbować czegoś innego i nawet jeżeli przez moment czułeś się z czymś może dziwnie, bo jednak ciężko czuć się zawsze dobrze, kiedy jest taka większa ilość praktyki, no to przypuszczam, że kiedy przytulałeś się do trzydzieści, trzynaście lat młodszej kobiety, to jakoś nie żałowałeś tej decyzji związanej z naszą współpracą.
No nie, wręcz przeciwnie.
Oho.
Myślę, że nawet jeżeli pojawiają się jakieś takie opory, czyli na początku um, trochę czułem się niezręcznie, tak podchodząc do obcych kobiet jeszcze w tym samym miejscu kilka razy i bardzo się skupiałem na opinii innych i tym wszystkim, no ale tak naprawdę liczy się efekt i czasami warto jednak mimo wszystko się trochę za, czasami zacisnąć zęby, um, mimo że um, ma się czasami dziwne odczucia na ten temat, to po prostu czasami warto zaufać procesowi i przejść to, aby potem mieć w przyszłości dobre efekty. No ja właśnie jestem teraz zadowolony ze swojego efektu.
Tak. Tak, tak. Czy czułeś, że rzeczywiście mi zależy na tym, żebyś ty miał te efekty? Nawet, nawet jeżeli, wiesz, pokazywałem to w bardzo zdecydowany sposób, to dbałem o to, żebyś, żebyś ty działał, a nie się leniwił na, na zajęciach.
Tak. No to prawda. Tak, ja zauważyłem właśnie, że jest taka dążenie do tego, żeby faktycznie dotrzeć do kogoś i pomóc, bo właśnie to są ma inne problemy do rozwiązania i czasami są inne metody.
Tak. Czyli rozumiem, że teraz już wiesz, że było warto.
Mhm. Tak, ja sobie cenię takie też bezpośrednie, po prostu męskie podejście.
To właśnie czasami jest to, co akurat przynajmniej do mnie trafia.
Cieszę, no, cieszę się bardzo, słuchaj, no to my się, my się będziemy jeszcze słyszeć na kolejnej konsultacji, bo nie chodzi o to, żeby, żebyś tylko miał jedną dziewczynę, prawda? Tylko żeby ten efekt był stały, żeby na tym, fajnie, że się rozwijasz, na tym pracujesz. I tutaj już zobacz, skoro wyszedłeś z takiego poziomu i trochę pracy w to włożyłeś więcej niż zwykle i masz taki efekt, to później jak będziesz działał regularnie, będzie tylko lepiej. Dobrze, tyle ode mnie. Ja Ci bardzo dziękuję za to, że, że chciałaś się podzielić swoim, swoimi wrażeniami. To na pewno też pomoże osobom, które e, zastanawiają się, czy warto, i mam nadzieję, że to ich przekona do tego, że rzeczywiście tutaj u mnie e, stawia się na to, żeby rzeczywiście kogoś nauczyć i poprawić jakość jego życia, a nie tylko powtórzyć mu to, co sobie przeczyta w internecie.
Mhm. Ja też dziękuję bardzo.
Dziękuję.